Witam na kanale Nowato, sprawdzone, polecone. Wracamy do instalacji pompy ciepła na elewacji Zubadan. Jak widać, minęło trochę czasu i obiecałem, że pokażę, co tam z tym odpływem skroplin. Otóż bardzo nieładnie wyglądał ten odpływ na elewacji. Odkryliśmy u klienta rynienkę, którą posiada w podłodze po stronie wewnętrznej garażu, czyli odpływ liniowy. No i co? Grzałka silikonowa do tacy skroplin, specjalny adapter w Zubadanie, rurka FI32 po ścianie zewnętrznej, tak jak widać, przewier dodatkowy i oczywiście tutaj Olek jest bardzo ważny, ponieważ on zaproponował ukrycie tej rurki w podłodze, a więc wypruł płytki, jak to on potrafi, i założył nowe. I to się nam bardzo spodobało, na pewno spodobało się bardzo inwestorowi. Fajnie mieć taki zespół, w którym można zrobić coś lepiej, nie tylko dobrze, ale i lepiej. I tak to wygląda na dzień dzisiejszy.
No to zaraz. I z do stołówki nie.
Instalatorzy nowato. Instalatorzy nowato. Co powiesz?
Ja. Żegnaj hoteliku. <laughs> Było pięknie. Jestem wypoczęty i mogę robić do 22 teraz.
Olek, ale cały czas jest pięknie.
<laughs> Ale w nocy było pięknie. Spaliśmy się.
No i wygląda na to, że z taką ekipą można robić prawie w każdym miejscu w Polsce. Zapraszamy do składania ofert na stronie Nowato. Zapytań na stronie Nowato, jest tam link, cennik instalacji, a pod tym linkiem kryją się wymagania, jakie prosimy, abyście Państwo spełnili, żeby przysłać nam do doboru i wyceny waszą pompę ciepła. Pozdrawiam, Nowato, sprawdzone, polecone.